Siemaneczko, z tej strony Deso Kawa, witajcie już teraz na bank w ostatnim odcinku. Już to jest chyba, ten odcinek będzie zwieńczał całą serię, bo został nam ostatni poziom z tą wystraszoną twarzą tutaj. Zauważcie, że tutaj nie mamy tego, złotej ramki, nie udało niby się nam odblokować bonusa, mimo tego, że zebraliśmy w poprzednim odcinku 114% skarbów. <laughs> Nie wiem, czy to jakiś bug, czy co, czy jakiś, nie wiem, błąd. Ale nieważne, no nie wiem, no kiedyś tam może jeszcze wrzucę odcinek jak zrobię na nowo tego szczura i może wtedy się uda jakoś tego bonusa odblokować. A w międzyczasie zagramy sobie już w ostatni poziom, zobaczymy, co nas czeka. Uuu, patrzcie, Halls of Montezuma, czyli będziemy się pewnie tłuc z Montezumą tytułowym. Nie, tytułowy Montezuma, czekajcie. Przecież ten tytułowy Montezuma to chyba jest ta postać, którą my biegamy w sumie, tak? Bo on się nazywa Max Montezuma. Nie wiem, nieważne. Dobra, jesteśmy... O, tu już jest jak za starych dobrych czasów, czyli te światełka kolorowe, różne kolory tęczy. I tak, mamy jeden guzik, drugi guzik. Znaczy, nie mamy tam guzików, ale mamy miejsce na guzik. I tak, idziemy. A, ale korytarze pogmatwane. Jakie fajne kryształy, patrzcie. Czerwone. Jeszcze ani razu takich nie widziałem w tej grze. W końcu to są już hale Montezumy, czyli to już nie w kij dmuchał. Okej, musimy znaleźć pewnie krzyżyk. Tak, ten krzyżyk trzeba znaleźć pewnie, wpakować tutaj. Wracamy. Ile skarbów? 65. 65 skarbów musimy zebrać, także nie ma tragedii. Były poziomy, co trzeba było zebrać po 100 ileś. Tak, tędy byliśmy, ale się będziemy gubić tu, bo tu takie wąskie przejścia. O, o. O. A, no nie źle, myślałem, że to będzie jakieś straszniejsze, ale jest znośnie. Alright. Na dole nic, nic. Dobra, to jakaś klapa się dynda. Tu mamy. Skądś jakbym to znał. To już był podobny motyw, tylko że to jest o wiele wolniejsze. Podobny motyw był w tym. W azteckim cyrku też była, tylko taka wskazówka tam była srebrna, świecąca, dziwna. A tutaj takie patyczki. No tu musimy poczekać, niestety. No to takie powolne te platformy. O, platformy, powiedziałem w końcu platformy, nie windy. <laughs> W końcu ostatni odcinek się nauczyłem. Dobra, skaczemy. Alright. Nie. Aha, tu jest szybciej teraz. Myślałem, że coś tu nie tak, ale jest okej.
Dobra, jesteśmy. Jesteśmy. Dobrze jest. <laughs> Nie, spadłem. Fuck. Droga klapo, proszę mnie zanieść z powrotem na miejsce. Proszę mnie odłożyć na miejsce. Dziękuję. No cóż, raz się nie udało, to trzeba drugi raz. Metodą prób i błędów. Pieprzone patyky. Nienawidzę was! Ta muzyka mnie wkurza, ona jest jakaś taka powalona, jak słyszycie. Jakieś takie głupoty, cuda na kiju. Ej, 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 nie spadaj. Jeszcze nie spadaj! Jeszcze nie! Co za lipny motyw, jak ja go nie lubię już. Trzeba się skupić, powolutku. No klapo, proszę mnie odstawić na miejsce, dziękuję. Wstrzymaj się z tym bieganiem. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Już teraz na poważnie traktujemy ten motyw. Na poważnie! Tak, na poważnie motyw, dobrze. Jest dobrze. Jest świetnie! Dobrze, udało się. Okej, otworzyła się klapa. Jaki młot! Jaki kowal, patrzcie. O, wkurzony! Co cię tak wkurzyło, kolego? Co nie dali ci tego, kowadła pewnie i wkurzony latasz przez wieczność. Że masz młotek, ale po co ci ten młotek w sumie? Chyba, żeby się w łeb rąbnąć. Ja na jego miejscu się w łeb rąbnął, bo nie widziałbym w przyszłości w tym miejscu siedzieć cały czas zamkniętym. A jak się wydal, co? O! Jest to, czego szukamy i pamiętacie, wiecie, gdzie to włożyć, prawda? Ten krzyżyk wkładamy do tego dziwnego, z rogami miejsca, jakby takie rogate miejsce. Ale jakie, patrzcie, jakie cwane! Widzieliście, jakie cwane? Klapa się obróciła w drugą stronę. Nie da się tak zrobić, że po prostu przeskoczyć klapę i żeby nas tam, wiecie, przepchnęła i trzeba teraz iść znowu tak samo jak wtedy. Pomyślałem, że klapa zostanie w miejscu, w poprzednim miejscu. No niestety. O, tu już wolniej. Aha, tu można zrobić taki wałek w sumie. A, tu jest. Czemu o tym wcześniej nie pomyślałem? <laughs> No dobra, człowiek się uczy. Klapy. Ciekawe, jak ten Montezuma wygląda, co? Zobaczymy. Jeżeli to będzie Montezuma oczywiście, bo nie wiem. Tak, i teraz musimy iść przy pierwszym skręcie. Tutaj.
Tak. Nie! Nie zadziałał mi kontrol. Kontrol, działaj, kontrol. No, cholera jasna. Podnosisz się czy nie? Aha, dobra, wiem, o co chodzi. To trzeba, jeżeli się nie udało, to trzeba od nowa. O. To jest chyba jakoś czasowo się włącza. Tak się wydaje przynajmniej. No i tu wkładamy. Ciach, działa. Dziękuję za otworzenie przejścia. Combinations. Już, cholera, coś mam... A, może i dobrze spadłem, bo kryształy tu na dole się walają. Montezuma taki bogaty, że wiecie, kryształy się walają pod schodami. Ach, chrzanić te kryształy, mam ich pod dostatek. W końcu jestem Montezumą. To cała świątynia jest moja. Jaki typ! Ale akrobata! O, jak się kuli, patrzcie. O. Wszyscy są tacy... Oni mają taką głupią zasadę walki. Uderzać i do tyłu, uderzać i do tyłu. Oni za wolno reagują. A się wpienił. O, ale fajnie. Jump. Kolejny akrobata. Ty, koleżko, czemuś ty zielony? Z zazdrości czy jak? Może tak zazdrości Montezumie jego stanowiska, że zzieleniał cały. Dobra, giń, zazdrośniku. Czas zebrać perełki, nieśmiertelne perły. Alright, i lecimy dalej. Ale ciasne te pomieszczenia. Ale patent. Można to wskoczyć, patrzcie. Chyba można to wskoczyć, zobaczmy. O, ale fajnie! Można dostać tego, kręćka. 47 pozostało. No, come on. Dobrze. Podobny motyw też był już w poprzednich poziomach. Tak. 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 Okej. Ciekawe, ile jeszcze nam czasu zejdzie na tym poziomie. Dwa akrobaty zielone.
Przez ich czas tracimy, przez takich właśnie wrogów, bo oni są ani trudni, a tylko czasu człowiek traci, zanim ich się stłucze, to troszeczkę trzeba się nagibać. Chociaż w sumie, patrzcie, ej, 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 ej! Groźnie się robi, zobaczcie, już jest niedobrze. Bo dwóch jest dlatego. Ała. No i ja się wkurzył, patrzcie, kurna! <laughs> Jak on mnie denerwuje! No i zabiją mnie i się skończy. Masz kopa. I ten ostatni mnie... Boże, on ma jakieś problemy ze sobą chyba. Już poirytowani ci wrogowie w tej grze już chyba za długo, już ich wkurza ta gra. Dobra, zabiliśmy ich, mam życia dosłownie nikłą kreskę. Udało się chyba, wszystko zebrane. Arbuzy na pociechę. A na dole pewnie kolce. Znając życie. Uff, zaskoczyli mnie tym. Myślałem, że to kolce. O, proszę, pierwsza kostka i młotkowy. Dobra, złaź. Przyjacielu. Młotkowy. Witaj, przyjacielu. Słyszałem, że bronisz tego klocka. Wyobraź sobie, że ten klocek mi jest potrzebny, także będę musiał ci oklepać blachę. Tak już kanciatą. On już tyle razy był klepany, że już ma taki kwadratowy ryj. Okej. Mamy kostkę pierwszą. I tu trzeba wykonać dobry skok. Pewnie nie wykonam dobrego skoku. A, tu trzeba było od razu do wody skoczyć, do akwarium. Mi się nie udało. Trudno życie. Ojejku, 6 rybek na krzyż pływa. W taki wielkie akwarium dla 6 rybek, nieźle. Kanada. Wyskocz z tej wody, już popływałeś sobie, bardzo fajna woda, pewnie ciepła, dlatego mu tam przyjemnie. O, co jest? Ciemno. Okej, dobrze, to chyba podziękuję za ten <laughs> motyw. Nie, zobaczymy, co tu jest jeszcze. To jest chyba powrót na początek. Tak. To już w sumie wsadzę ten kwadracik jeden. Nie, nie będę wsadzał kwadracika, bo to trzeba przechodzić. Dobra, to wracamy z powrotem do tego głupiego motywu. Tak. O kurna, o kurna, o kurna, o kurna! Szybko! Dobrze. Tak. 13 do zebrania. Zaraz kończymy. Pewnie.
Ech. Zaraz kończymy. Jeszcze dwa arbuzy zjemy. Superowo, tu nic nie ma. Wracamy tędy. Znaczy wracamy, idziemy dalej, głębiej. 10 kryształów. Tu mamy 3, zostaje nam 7. Okej. Zobaczcie, jak tu chcieli tak odwzorować, że tam niby na dole jakieś siłowniki chodzą, prawda? Zobaczcie, że to niby takie wszystko jest... No, z prawami fizyki działa, no nie? Pamiętam poprzednie misje zdyskwalifikowały tą grę od tego, od miana realnych gier. A nie, <laughs> myślałem, że to jakieś takie siłowniki zrobione to jest po to, żeby utrudnić życie, jak się spadnie na dół. No. Muza to pełna akcji, muza jest pełna akcji. Szybko wskakuj na górę. Okej, kolejny pokoik, kolejny młotkowy i kolejny kwadrat. To młotkowy drze japę jak ginie i to hardkorowo drze japę. Gniewa się. On nic nie robi, tylko ucieka i z takim, nie wiem, przypadkowo tym młotkiem machnie i czasami trafi, no. Przepraszam. Czkawka, odbija mi się od kawy. Dwa kwadraty, dobra, to chyba będzie koniec. Wracamy na sam początek. Oczywiście co? Tak, winda stoi na górze. To jest powalone. Nie da się zrobić tak, że się przebiegnie dołem. Ale w sumie trochę łatwiej górą iść niż dołem. W tym przypadku. No. Cholera, nie. Ta końcówka jest najgorsza w tym wszystkim. No ale dobra. I wracamy na sam początek. Tak, tu jest akwarium, to nie. Tędy. Wiecie co, teraz ja nie pamiętam, którędy to się szło. Czy to... Tu jest, widzicie, ile tu jest tych zakrętów popieprzonych. O, dobra, jesteśmy. Drzwiczki się otworzyły.
Wchodzimy. O nie, muzyka. Montezuma! Tak wygląda Montezuma! Zobaczcie, czaruje! O kurna. Ostro, on ma magię. Magiczny koleś. Kopa w dupę. A go trzeba pewnie w twarz lać. Nie. Jak się z nim walczy? A, trzeba go w twarz kopać albo tam, nie wiem, z piąchy. Ej, on jakiś coś odpalił. Jakieś coś dziwnego. Montezuma taki jakby cierpiał na depresję, zobaczcie, taki smutny. Smutny Montezuma. Stary, masz tyle bogactw, masz taką świątynię, a ty jesteś smutny, ale ciężki typ. Pewnie jak tym dostanę... Kurna, nie zabiję go. Mocny typ. Jeszcze ten ichy. Jak łazi, patrzcie, come at me, bro. Odejdź, ichy, wkurzasz mnie. On, wiecie co, jego zasada działania to jest tylko rzucanie czarów, które utrudniają mi ten. I jeżeli źle... Wiecie co? O, <laughs> ale kopa dostał. Już dzieci mieć nie będzie raczej. Dobra. Jeszcze kilka tych uderzeń w twarz, jeszcze kilka poprawek i po Montezumie. Po smutnym Montezumie. A ten Ichy tam panikuje cały czas, skacze i krzyczy. Dobra, po Montezumie. Jakiś emblemat montezumowy. No i moi drodzy, sam jestem ciekawy, jak wygląda końcówka tej gry. Kończymy. No. Wow! Wyjście ze świątyni. No proszę. Koniec gry. Brawo, przyjacielu. Dopiąłeś swego. O! Co jest? <laughs> Wyrwał jakoś piłką. LOL? Siatkówka? <laughs> Oni tu mają bibę niezłą. No, dawaj piłę. Trzymaj. <laughs> Dobre. Co jest grane? Jak się cieszy, patrzcie. Ale jajca. Wiecie co, nie spodziewałem się takiego zakończenia tej gry. Zobaczcie.
O, Icha skacze sobie na tym. Jaki drin. No, jakaś babeczka, proszę. Nie, ona nie pije takich. Sorry. To może małego drineczka. Hmm? Co on robi? Sposób na podryw. O, biedny Max. Nie może poderwać babeczki. No cóż, trudno. O, i to jest życie. Jakaś blondyna przyszła, czapę mu podała. O. I koniec. No wiecie co? Treasure'ów nie zebrałem wszystkich skarbów, ale ten koniec gry był naprawdę <laughs> świetny, powiem wam szczerze. Na pewno ten, lepszy niż w niektórych tych nowych produkcjach. Tu przynajmniej widać, że happy end w ogóle znalazł się na jakiejś rajskiej plaży, ci, z którymi walczyliśmy, podali mu drina i w ogóle i jest fajnie i pięknie. Także tak, na tym się zakończyło. Zrobiliśmy wszystkie poziomy. Może nie wszystkie na 100% Treasures, no ale wszystko zrobione. Dzięki, że byliście ze mną przez tę całą serię. Mam nadzieję, że wam się podobało, no bo mi się bardzo ta gra podobała, było bardzo fajnie, fajnie mi się w nią grało. No i cóż, zapraszam was na jakąś kolejną serię. Nie wiem, co to będzie jeszcze, ale niebawem się przekonamy. Coś tam wymyślę. <laughs> Także trzymajcie się, dzięki, na razie.